Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja jestem Bu, a tu mam lagi. Co tu się dzieje? Czemu mam lagi w Robloxie? Wiecie co? Dajcie mi chwilę, ja zmienię serwer. Witam więc na nowym serwerze, a to konkretnie na prywatnym. I to jest Build a Zoo. E, Widzę, że to jest już oklepany schemat e, w Robloxie polegający na tak zwanym e, kopiowaniu, czy tam no, powiedzmy inspiracji innymi grami, czyli po prostu kreatywność, tak jak w poprzednim filmie e, jakiś widz napisał komentarz właśnie, że on, no, on to było na odcinku z tą, e, o tej grze o, e, o kupie. O Jezu. Widzę właśnie na O B S-ie, jak wyskoczyło mi w kosmos, jak wyskoczyło mi w kosmos liczba e, decybeli na audio. Po tym jak to jakoś otwierał, widzę, że będę musiał ewidentnie znacznie tą grę przyciszyć. Przegapiłem jajko. No dobra, to jeszcze raz. Y, to jest gra taka jak to Sing a Brainrot chyba, gdzie po prostu kupujemy jajka, w których możemy wylosować, wylosować jakieś pety i tu budujemy zoo. Tylko że tu, z tego co widziałem, ta gra jest bardzo rozbudowana. Zdecydowanie bardziej rozbudowana niż, e, niż właśnie to Sing a Brainrot. I bardzo mnie to coś zaciekawiło, tylko dlatego, że jest update z dinozaurami. I e, co tu się dzieje? Tu jest naprawdę mnóstwo rzeczy. Ale jeszcze raz, jest update z dinozaurami. I dlatego odpaliłem tą grę. Tylko dlatego, że są tu dinozaury. Nope, capybara, baby. Baby capybara generuje jednego dolara. I tu są basic egg. A co to jest? Nie wiem. <laughs> Nie mam bladego pojęcia, co to było. Ale nakupmy sobie tych jajek. Big Pet. Ok, co to jest Big Pet? Unlock. Aha, trzysta robuxów. Mhm. No to trochę niefajnie akurat, że mogę sobie zmienić. A mogę to za darmo robić? Mogę za darmo. Myślałem, że mi wyrzuci coś typu, że raz zmieniłeś, drugi raz nie możesz. Ale nie, mogę to zrobić za darmo. Taki plus. Dobra. Mm, otwórzmy to jajko.
Rzuca we mnie ciągle wydawaniem robuxów, co mi się troszkę nie podoba. Ok, jestem w stanie na przykład cię przenieść. Tak, i jak cię... Ok, tak się stawia. Ok, przynajmniej to gri, ten gridowy, gridowy system stawiania jest lepszy, bo w tym Sinke Brainrot był system stawiania polegający na tym, że po prostu mogę sobie je stawiać. Więc niby można było bliżej siebie je postawić, ale z drugiej strony, no właśnie, pojawiały się problemy. A tak to każdy jest na jednym gridzie, przez co można sobie je fajnie ustawiać. A teraz pozbierajmy pieniądze może na odrobinę lepsze jajko, które kosztuje pięćset i jest tutaj. I na nim jest to jest Rare Egg dwa razy luck. Ok, postawmy sobie to jajko tutaj. Rozejrzyjmy się, co tu można zrobić. Pojedźmy w tamtą stronę, bo tu jest jakiś kapibara. I tu też jest jakiś dinozaur. Join our community for update and secret codes. Ok. I tu mogę increase hunger point after eating for... Nie mam bladego pojęcia, czym jest hunger points. Ale tu jest dinozaur. Panie Dinusiu, show me the quest. Purchase an enchanted egg. Ok. I show me the event shop. Ok, ok, banana. O, jest. I jajka. Dino egg. Oj, oj, oj. Chyba będę musiał tutaj posiedzieć trochę. dziesięć dni. Przynajmniej wiemy, ile na to jest czasu. O, trzydzieści minut grania za darmowe jajko. Okej, fajne. To nie moje. Home. Otwórzmy sobie tego egga rare. I mamy nowy pet. Yy, cow to jest, tak? Tak. Zajrzyjmy do albumu i on jest z rare eggów. Basic eggów. Aha, bo w basic eggach są kapibary, tak? Na to wygląda. No to wszystko wygląda jak jakiś styl kapibary. Więc co, kupmy sobie te basic eggi i spróbujmy wykluć wszystkie typy kapibar. U, ładnie, ładnie pieniądze generuje to jajko. Ogólnie jak tak już ktoś zaznajomi się z moją twórczością i na przykład znajdzie mój drugi kanał, to tam można łatwo odkryć, że no w sumie tutaj też, że ja dosyć e, ciekawe podejście do grania, ponieważ jestem bardzo dużym fanem kolekcjonowania, więc ja bardzo chętnie będę sobie siedział i próbował zdobyć indeks. Nawet nie wiem, czy to jest jakaś nagroda, ale z czystej satysfakcji posiadania tego indeksu.
I znowu krówka. Chociaż krówka z rogami to chyba raczej byk, tak? dwanaście on generuje, a tamten generuje dziewiętnaście, czyli już odrobinę lepiej. Dobra, za jedenaście minut jest jakiś meteor shower. Więc co, wypchajmy sobie naszą działkę jajkami. Nie ciekawi, czym jest autocollect. A, w sensie, aha. Okej, autocollect, no dobra, że automatycznie zbiera mi pieniądze najprawdopodobniej. Tak bym strzelał. Że o to chodzi. Ale że na przykład inne kapibary będą aż tak rzadkie, że się nie... O, jest! Kapibara. To jest arbuzowa kapibara. W ogóle mam nadzieję, że to, że nie sprawdziłem w sumie, jak ta gra się dokładnie nazywa. Mam nadzieję, że nie pomyliłem się w nazwie. To rzeczywiście jest Build a Zoo. Sheep. O, Sheep daje, generuje dużo siopki. My tu mamy jajko droższe. Golden, dwa razy luck. Więc co, trzeba będzie je post-, jakiegoś taska skończyłem. A, okej, odkryłem Gold Rare Egg. Okej, okej, ma to sens. A, i ono leci dwie minutki, dobra. Czy ja mogę teren odblokować za pięćset, za pięćset, za dwanaście tysięcy to trochę za dużo, za dwadzieścia, za pięćset, za dwanaście tysięcy i za pięćset, za milion, ej, no trochę dużo. A to co to było? Yy, Hyper Egg, a, przegapiłem jajko, Hyper Egg. My idziemy w ilość jajek, nie jakość. O, a tu coś do nas krzyczy uncommon. Unlock. I co to robi? New pet egg. Jakieś niebieskie. Possible get pets. To ja... Nie wiem. Na logikę powinienem chyba pójść w to lepsze. Increase gold earning. A, plus czterdzieści procent, okej. Czyli mogę zostać przy tym, bo to jedyne, co mi zwiększa, to, to, to po prostu daje mi to jajko jest najrzadsze, okej? Tak, rozumiem, rozumiem. No to chyba na chwilę obecną możemy tak chwilę zostać.
Chwilę tak jeszcze zostańmy. Pokupujmy trochę tych basic eggów, chociaż hmm, nie będę chyba chciał... No, czy ja chcę spełniać swoje chore ambicje i próbować robić te indeksy? Może poza odcinkiem. W, w wolnej chwili sobie poklikam. Wydaje mi się, że nie będę was, nie będę was tutaj męczył na, na odcinku, więc przełączę tego conveyor belta na tego lepszego. A jego jak się zdobywa? Nie wiem nawet, jak to zdobyłem, po prostu dostałem. Ok, kolejne jajko. W tym jajku możemy zdobyć sheepa. I trzy nowe pety. Mogę to już tworzyć? Nie. To mogę, to mogę, to mogę, to mogę i to mogę. New pet. I new pet. Mamy horse i bulldog. I to jest to rzadkie jajko, z którego dostaliśmy zwykłego sheepa. A tu jest golden egg w ogóle. To jest golden, golden rare egg. I co z niego dostaniemy? Dostaliśmy z niego kota, tylko że kot mi się... O, zaliczył mi się do indeksu. Smakowicie wręcz. Fajnie, że tak to działa. To akurat jest plus. Dobra, ja mam kupę pieniędzy, bo czternaście... Ojejku, jejku. sto tysięcy. Weźmy Epic Egga, Super Rare Egga. I co? Trzeba będzie je postawić. Jak, yy... Ile taki może się... Minutę, ok, czyli tyle co Rare, Rare Gold, tak, Rare Gold, Gold się wykluwał. Epic Egg, ok. Uuu, a to jakiś Diamond, Electric, Prismatic, kurde, ile tu jest jajców. No i jest to du... O, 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 Rare Electric, poproszę. Poproszę, poproszę, ładnie tutaj. Cztery minuty. To są update'y. Tu jeszcze minuta. Album. A w albumie będziemy mieć Rare Electric. Dobrze, otwórzmy sobie tego Rare'a.
I dostaliśmy konia. Ja bym teraz przeszedł w zbieranie tych, co generują poniżej, poniżej dziesięciu. Tak zróbmy. Poniżej dziesięciu wypadasz z drużyny. Bo zabierają mi tutaj tylko miejsce. I pójdźmy na sell. I tutaj można sprzedać wszystko za siedem tysięcy. I to jajko cztery minuty aż. Dobra, to teraz ja bym je upakował tutaj, żebym miał tam sobie z boku spokój i będę sobie to ładnie powoli wypełniał. Dobra, i teraz mi łatwo tu przejść i zebrać pieniądze. Ok, rozejrzyjmy się za jakimś jajkiem. Może jakimś... Dobra, weźmy sobie tego Epic Egga na razie. Nie ma żadnych z efektami, więc weźmy to, co jest. Otwórzmy sobie tego Epic Egga. I co wypadnie z niego? Hipopotam, który generuje czterdzieści na sekundę. Zacne ilości się już powoli robią. Więc co, mi tu pozostaje chwilę poczekać, więc słyszymy się za chwilę, jak będę mógł otworzyć tamto jajko. No to co, czas leci tutaj nieubłaganie. A przy okazji pojawił się jakiś meteor shower. I nie mam pojęcia, co on daje. O kurczę. pięć milionów. Jurassic Legend Egg. No. Chyba rozumiem już, co on daje. Daje jakieś porąbane bonusy. Chyba że to jest przypadek. Nie no, on tak wygląda. O, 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 o Jezu. sto dwadzieścia pięć tysięcy. Nie mam tyle. Nawet blisko nie jestem. Liczmy, że dobra, otwierajmy te jajka. New Pet Ship. A to jest jakiś nowy ship. Nowy ship. Dobra, zaraz się przyjrzymy temu. osiemdziesiąt pięć. Uuu, jakiś Tiger sto pięćdziesiąt, dwanaście, czterdzieści, pięćdziesiąt. O, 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 siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Nie, nie, na takie to mnie nie stać. A, tu niżej są pety w ogóle. A, i są szanse na niego, jak jakie. Oj, tutaj jest na dole. Mm. Rozumiem. O, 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 Jurassic, jest, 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 jest. Jurassic Rare Egg.
Ile? pięć minut. No to już będzie w kolejnym odcinku. Na kolejny odcinek pozbieram trochę jajek. W tym jeszcze otworzymy sobie to jedno. To jest fajna ta, ten ship taki e, właśnie prądowy, jakiś elektryczny. Ok, tu mi zostały jakieś rarki do zdobycia, epiki, legendarki, mityczne, jakieś porąbane. No o to to nawet nie będę chciał myśleć, też taki dinuś. No smakowicie wygląda. Znaczy, nie dosłownie, że do jedzenia, ale że ładnie. Szkoda, że takie gówno diamentowe mi wyleciało. I znowu Legendary Jurassic Egg za pięć milionów. No mam już sto tysięcy, ale to dalej nie jest pięć milionów. Dobra, gra mi każe wejść w album. Bierzemy Buddy. A, tutaj... O, ale fajnie. Brakuje mi już tylko jednego typu i to jest jakiś Fire. O, o, znowu jest Rare Jurassic, Rare Jurassic. Kurczę, podoba mi się ta gra, podoba, podoba. Więc na pewno kolejny odcinek z niej będzie. To już jestem w stanie powiedzieć. Więc co? W takim bardzo ładnym, meteorytowym akcencie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, suba. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!